Pozdrawiam serdecznie, piąteczek, lecimy z zapowiedzią. Najpierw parę takich rzeczy pozaringowych, niezwiązanych bezpośrednio z tym, co będziemy oglądać. Odhaczony wczoraj występ w wolnej Amerykańce Tysona Fury pokonał Strowmana przez TKO potwornym ciosem wibrującej dłoni. Później został rzucony na matę, zarobił 10 milionów, wraca na razie cały i zdrowy. Wyskoczył Tyson Fury ubrany jak arabski szejk. Widzę, że pracuje na to, żeby szejkowie go pokochali. Już i tak go kochają, płacą mu 10 milionów. Czy ja mam z tym jakiś problem, bo część z Was pisze do mnie, czy ja mam z tym problem. No, niech robi co chce, dopóki będzie walczył fajnie na ringu, co robi poza ringiem, w co się bawi, na czym zarabia pieniądze, to już zupełnie mnie tutaj nie interesuje, szczerze mówiąc. Do tego poznaliśmy, jak już mówiłem o rzeczach, które działy się wczoraj, Eddie Hearn ogłosił oficjalnie to, o czym wiedzieliśmy od jakiegoś czasu. Aleksander Powietkin kontra Michael Hunter. Bardzo, bardzo fajna walka 7 grudnia na gali oczywiście rewanżowego pojedynku Joshua z Andy Ruizem Juniorem. Do tego dorzucona walka, którą miałem nadzieję, że zostanie, nie wiem, że coś się starzy i tej walki nie będzie, a mianowicie Hrgović kontra Eric Molina. Część z Was pisała mi wczoraj, co ja się czepiam Moliny. Dwa razy walczył o tytuł mistrza świata, dwa razy przegrał przez nokaut w walce o tytuł mistrza świata. Po pierwsze. Po drugie, walczył dwa razy w ciągu ostatnich 2 lat. Między innymi ostatnio w lutym z gościem, który był 450 w rankingu, czy jest 500 w rankingu i wygrał z nim na punkty. Po trzecie, to jest stojący worek do bicia obecnie. On był taki zawsze, najnudniej walczący pięściarz, jaki istnieje na świecie, albo ścisła czołówka tych najnudniej walczących pięściarzy, jacy istnieją na świecie. Natomiast po tych 2 latach spodziewacie się, że to będzie lepiej wyglądało. Ja nie mam problemu z budowaniem rekordu Hrgovicza, który jeszcze nic specjalnego na ringu nie pokazał. On też to jest czysty, czysty prospekt, w sensie talent. Zobaczymy, jak to będzie dalej wyglądało. Natomiast no, niech mu dadzą kogoś, kto się przynajmniej rusza na tym ringu, ponieważ no, tutaj ja już wiem, jak ta walka będzie wyglądała i wiem, jak się skończy. O to mi chodziło. Nie chodziło mi o to, że to jest Molina, który pięściarzem tak naprawdę już dawno nie jest, natomiast złotoustym od dawna powiada. A w Polsce jest niesamowite zainteresowanie Moliną. Ja mówię, to jest jakiś nieprawdopodobny Palacios, Molina, Bakole. Wystarczy zawalczyć w Polsce i już cokolwiek się powie złego na tego pięściarza, to jak można? Nie, naprawdę, wyluzujcie się, naprawdę, słowo honoru. Niechby dostał kogoś, kto się porusza, no bo ja mówię, no to ten będzie stanie w rogu, zakryje się, uderzy raz na 2 minuty jakimś ciosem albo próbuje jakby prowadzić, po czym się przewróci w piątej czy szóstej rundzie. Nic nam to nie powie na temat Hrgovicia. Budowanie zawodnika z jednej strony na nazwisku rozumiem, natomiast sportowo 100 razy lepszych przeciwników, mam nadzieję, ma na sparingach. Natomiast no, to były dwie takie rzeczy, które trzeba było odhaczyć, zostały odhaczone. Natomiast teraz przechodzimy do gal. Na koniec oczywiście Canelo kontra prawdziwa super walka podczas tych 48 godzin. Zacznę od walki Berchelt kontra Jason Sosa. Bardzo interesujący pojedynek, który będzie trwał pewnie 7 albo 8 rund. Tutaj zaczynam moje typy. Miguel Berchelt jest naprawdę fenomenalnym pięściarzem. To jest o Mistrzostwo Świata WBC. Szybkość plus power. Naturalny power, niekoniecznie siła, nie tylko wynikająca z szybkości, ale po prostu z naturalnej umiejętności bicia mocno. Kontra pięściarz, który nie zna słowa lewy prosty. To znaczy, oczywiście, że umie. Natomiast dla Sosy, bo to w ogóle dobra walka jest. To jest naprawdę dobra walka do czasu. Sosa uwielbia wychodzić z jednym albo dwoma ciosami ze zwarć, lubi zbliżać się do rywala, lubi zadawać serię ciosów, a później jeszcze coś na zakończenie dodać. Także pięściarz, który nie buduje swojego boksu na lewym prostym, na lewym prostym buduje swój boks, 90% pięściarzy sprawdzone, stestowane, to działa. Natomiast nie jeśli chodzi o Jasona Sosę, walczył z Loma. Tak naprawdę wygrał 4 ostatnie pojedynki, bo moim zdaniem w BoxRecu ma zapisane, czy tam w rankingach ma zapisane, że miał 3 wygrane. Dla mnie wygrał z Gamboą, został oszukany, więc ja mu daję tutaj 4 zwycięstwa. Natomiast nie daję mu zwycięstwa w walce z Bercheltem, który jest, poza tym, że jest wielkim kibicem piłki nożnej, naprawdę kibol, piłki z Cancun jest z Meksyku. Meksykanie lubią piłkę nożną, on uwielbia piłkę nożną. Jeden z bardziej znanych piłkarzy w MLS-ie, to jest jego serdeczny, serdeczny kolega. 36-1, 32 nokauty. Bardzo fajna, fajna rzecz. Jak będziecie mogli oglądać jedno i drugie, to polecam, dlatego że to jest walka, którą z przyjemnością na pewno zobaczycie. Tutaj mój typ, Berchelt w dalszym ciągu mistrzem świata WBC. Natomiast popatrzcie na te zupełnie różne style i na Jasona Sosę, który, tak jak mówiłem, no, Taki old school boxing, taki 50. lat. Uprawia, natomiast to nie wystarczy wystarczyłoby na wielu pięściarzy, natomiast nie na Berchelta. To jest ta walka numer 1. Przeskoczymy teraz na chwilę do Londynu. Bakole kontra Hernandez. Jak widzicie, Bakole, facet naprawdę ma co 2 tygodnie walki. No ale jak się miało takiego rywala jak poprzednio Kingpin Johnson, a teraz Hernandez, to absolutnie dlaczego nie? Rywal niby z 70. miejsca rankingu, myślę w tym momencie o Hernandezie, natomiast popatrzcie na tą statystykę, na statystykę jego walk. Nie chodzi nawet o rekord 13-8, no, czyli delikatnie mówiąc średniawy. I to jestem bardzo w tym momencie miły dla niego, ale o liczbę wygranych walk przez KO 4. W tym momencie wiadomo, że Martin Bakole wychodzi i mówi, no nie no, co może mi zrobić taki gość? Idę do przodu, atakuję, dłuższy zasięg ramion. Te 191 cm Hernandeza to chyba troszeczkę na wyrost. Tutaj różnica wzrostu, różnica zasięgu ramion powinna być na tyle wystarczająca, że po prostu Bakole powinien wejść w niego, stłamsić go i znokautować. Taki jest pomysł. Bardzo, bardzo delikatnie jest prowadzony Bakole przez Matchroom Boxing. No, widocznie widzą coś w nim. Wspomniany przeze mnie Hernandez został znokautowany na przykład w trzeciej walce Ajagby, którą Ajagba jako zawodowiec miał. Bez żadnych, absolutnie żadnych problemów. Dwa razy walczył z Dawejką. Rzucam jakieś takie nazwiska, które mogą wam pozwolić skojarzyć Hernandeza z kimś. No to są nazwiska, z którymi walczył. Tak jak wspomniałem, trzecia walka z Ajagbą, bum, bum, odjazd. No tutaj Bakole gdzieś koło piątej, szóstej rundy KO, dziękuję, do widzenia. Inaczej absolutnie być nie może. Jak widzicie, tempo przyspieszone. Wybieram. Dzieją się inne rzeczy, ale no wszystkiego naraz nie da się zrobić. Wybieram to, co moim zdaniem jest ciekawe. Nikt z Was, a w każdym razie 95% z Was nie będzie oglądało wszystkiego, co się dzieje. Nikt nie ma na to czasu, nikt nie ma na to ochoty, a w tym przypadku nie ma na to potrzeby, bo nie ma tam jakichś takich walk, które rzeczywiście zmieniają obraz boksu. Natomiast Las Vegas, MGM Grand. Tutaj zacznę od pojedynku Garcia kontra Duno. Wczoraj na konferencji prasowej panowie na luzie. Nie chodzi to, że oni się nie lubią. Natomiast no, to jest test dla jednego i dla drugiego interesujący bardzo. To są tacy prawdziwi prospekci pięściarscy. Natomiast ja Nie jestem super fanem jako prospekta ani jednego, ani drugiego. To znaczy Garcia doceniam. Rodzina Reynoso, czyli ci sami, którzy zajmują się przygotowaniem treningowym Canelo, zajęła się teraz jego karierą. Bardzo dobry pomysł. Bardzo dobry pomysł. Samo trenowanie z Canelo w tym samym miejscu, co Canelo, to pomaga. Ja w takie rzeczy wierzę. Abel Sanchez zawsze był przekonany, że jak się patrzy na mistrza obok siebie na obozie treningowym, to człowiek inaczej trenuje. Moim zdaniem dokładnie tak jest, jeśli chodzi o Garcię. Natomiast jeśli chodzi o talent, no tutaj są większe talenty. No, Lopez, wielu jest bardziej znanych prospektów niż ani jeden, ani drugi, co nie zmienia faktu, że jeden i drugi potrafi walczyć. Jeden i drugi inne style, natomiast coś, co się kibicom boksu powinno podobać. Jestem ciekaw, z tej walki dla mnie najciekawsza sprawa to jest jak wytrzyma siłę uderzenia Duno Ryan Garcia. To praktycznie jest jedyne pytanie. Dlatego, że pięściarsko Garcia jest pięściarzem na pewno znacznie lepszym, wszechstronnym, potrafi walczyć z defensywy, potrafi być counterpuncherem, potrafi też nadawać styl walki. Natomiast no, Duno będzie szedł do przodu i usiłował go trafić. Wydaje mi się, że sam sobie doskonale z tego zdaje sprawę, że to jest jego najlepszy sposób na to, żeby tą walkę wygrać. Na punkty trudno powiedzieć. Natomiast ten znak zapytania, o którym powiedziałem na początku, czyli jak wytrzyma cios Garcia, to jest podstawowe pytanie, bo stestowany pod tym kątem jeszcze nie był. Że ma talent, to wiemy, że się rozwija. W ostatnich dwóch walkach widać, że się rozwija, tak jak wspomniałem, Reynoso, no to są jednak fachowcy najwyższej światowej klasy. Natomiast czy potrafi przyjąć od człowieka, który ma tam czym uderzyć? Nie jest to żaden król nokautu, natomiast tych 21 zwycięstw, 16 KO to nie jest przypadek, jeśli chodzi o Romero Duno. Ciekawa walka, mój typ, Ryan Garcia na punkty wygra ten pojedynek. No i wreszcie no walka. Super walka, mega walka, ultra walka, walka dwóch czempionów. Cokolwiek byśmy nie powiedzieli, to i tak jest mniej więcej tyle, co trzeba, albo za mało. Porobiłem sobie tutaj sporo notatek na temat tego pojedynku.
Przede wszystkim tak, zacznijmy od bukmacherów. Ostatnie 48 godzin sporo pieniędzy płynie na Canelo Alvareza. Jak widać na tych, którzy stawiają pieniądze, porównanie jednego i drugiego pięściarza, który wrzucam w tej chwili na konferencji prasowej, która odbyła się w środę, niespecjalnie zadziałało, no bo popatrzylibyśmy na sylwetkę jednego i drugiego, no to z jednej strony mamy takiego szerokiego, szerokiego Canelo, chociaż te ujęcia na plakacie wrzucam w tej chwili, to są też takie troszeczkę, no ja też mógłbym tam dobrze wyglądać, jakby mi ktoś zrobił tak zdjęcie. Z drugiej strony taki szczupły i chudawy Sergiej Kowaliow. Ani jeden, ani drugi nie wygląda tak w rzeczywistości. Stałem obok jednego i drugiego kilkanaście razy, więc mogę powiedzieć nie, że co widziałem na zdjęciach, tylko co widziałem na odległość wyciągniętej ręki. Albo lepiej, bo z Kowaliowem nawet żeśmy parę takich fotek wspólnie sobie szczelili przy jakiejś tam okazji. Nie pamiętam, chyba w Los Angeles podczas gali Toma Loefflera, także przemiły w ogóle człowiek z fajnym poczuciem humoru. No natomiast pieniądze płyną na Kowalowa w tej chwili 4 do 1. Część z Was pyta mi się, co to oznacza. 4 do 1 to jest, że 80% szans daje się Canelo na wygranie tej walki. To jest to, jak można to przełożyć z bukmacherskiego na nasze. To jest 80%. Natomiast tutaj jest wiele takich historii, które mogą to wszystko obrócić do góry nogami. Te wszystkie typowania, fakt, że Canelo jest tak sporym faworytem tego pojedynku. Jeden cios. Oscar de la Hoya mówił o tym, że to jest rywal, który może jednym ciosem zmienić całą walkę i to jest w 100% prawda. Często słyszycie na pewno takie powtarzanie, że tam wszystko może się zdarzyć, jak trafi. Ja zawsze się z tego śmieję również, bo wiadomo, że jak ktoś trafi idealnie czysto, no to każda walka może się zmienić. No to ja mogę wyskoczyć, trafię kogoś, złamię sobie rękę, ale trafię tamtego tak mocno, że walka się skończy, albo po prostu no, przeciwnik nie będzie mógł dalej kontynuować. Natomiast w większości przypadków to są takie bzdety opowieści. Natomiast tutaj mówimy o gościu, który jest wielokrotnym mistrzem świata, dwie kategorie wyżej niż walczy normalnie Canelo Alvarez i udowodnił, że potrafi uderzyć najlepszych, bo to jest podstawa.
Ja bym nigdy nikogo dobrego nie trafił, ponieważ jak kiedyś wiele, wiele, wiele lat, dekad temu przekonałem się, pięściarz miałem okazję takich sparingów, w cudzysłowie, bo panowie ze mną nie sparowali, naprawdę, bo bym nie miał tego vloga, i Andrzej Gołota, i Adam, i Andrzej Fonfara, Adam Fonfara, dobra. I Andrzej Fonfara, pamiętam jak dzisiaj z Andrzejem Gołotą założyłem rękawice, założyłem hełm, czyli kask, czyli wszystko, co mogłem. I za każdym razem, kiedy chciałem uderzyć Andrzeja Gołotę, on był już w innym miejscu, klepał mnie po głowie i mówił, to byłby knockout, to byłby knockout, to byłby knockout. Więc nie mówimy o tego typu strzale kogoś, trafisz, cud. Nie, nie. Kowaliow udowodnił, że potrafia trafiać tych najlepszych i kończyć walki. Z Alvarezem nie był faworytem bukmacherów w tej drugiej walce i tą walkę wygrał jako pięściarz, nie jako knockout artist. Mówi zresztą często w tym zapowiedziach, mówi, że on tu się nie nastawia na ten knockout, często powtarzany przez wielu, bo jak się nastawiasz, to tego knockoutu nigdy nie ma. Natomiast, tu jest moje natomiast, moim zdaniem on tej walki nie wygra w inny sposób niż przez knockout. To jest moja opinia. Moim zdaniem na punkty, bo taki w ogóle będzie mój typ. Kowaliow wygrywa ten pojedynek na punkty inaczej niż przez knockout. Według mnie, moja opinia, mój vlog, Sergiej Kowaliow tego pojedynku nie wygra. Czyli będzie musiał podejmować to ryzyko. Natomiast Canelo Alvarez niekoniecznie musi to ryzyko podejmować. Często i gęsto słyszymy takie odpowiedzi, że musi skracać dystans, żeby bić po korpusie. On nie musi skracać dystans, bo tym, który będzie przychodził do niego, będzie Kowaliow. Taka jest moja opinia. Nie rozmawiałem z Buddy McGirtem, mimo że go widziałem ostatnio na gali, na temat tego pojedynku, ale uważam, że taki będzie jego pomysł bycia pięściarzem agresywnym, nie czekającym na to, co zrobi Alvarez, tylko nadającym przebieg walki taki, jak ci pasuje, czyli ten lewy prosty. Czasami tak bywa, kiedy mówimy nawet o wielkich, wielkich walkach, naprawdę wielkich pięściarzy, że jeden element, jeśli działa, to wiadomo, że szanse pięściarza A czy B rosną niesamowicie. Tak jest w przypadku lewego prostego Sergieja Kowaliowa. Pamiętamy, jak wyglądały walki z Andre Wardem, mówiłem już o tym, ale przypomnę dla tych z Państwa, którzy zapomnieli. Dopóki działał lewy prosty Kowaliowa, Andre Ward, pięściarz z tej samej kategorii wagowej, miał naprawdę niewiele do powiedzenia, jeśli chodzi o ten pojedynek. Więc dopóki ten lewy prosty Kowaliowa będzie działał agresywny, to nie jest taki lewy prosty, który tylko będzie czekał, o, zbliża się Canelo, to ja wrzucam ten lewy. Nie, nie, ten lewy musi być spychający Canelo.
No, to ta walka absolutnie może inaczej wyglądać. W odróżnieniu od Sosy, o którym mówiłem na początku, Kowaliow walczy tak jak działa jego lewy prosty. Kowaliow bez lewego prostego nie dotrwa do 12 rundy z Canelo Alvarezem. Nie dotrwa, bo takiej możliwości nie będzie go trzymał na odległość, do tej 12 rundy nie dotrwa. Wiele dyskusji na temat tego bicia na korpus, z którym ja się oczywiście zgadzam, jako część, ale nie jako całość taktyki Canelo Alvareza, wynika z tego, że on takimi ciosami obijał w wadze super średniej, zdobywając ten taki dziwny tytuł WBA, półregular, nie wiem nawet, co to w ogóle było, z Rocky Fieldingiem Canelo Alvarez. Natomiast no, porównywanie Rocky Fieldinga z Canelo Alvarezem obraża, przepraszam, z Sergiejem Kowalowem obraża Sergieja Kowalowa. To są zupełnie inni pięściarze. Tamten to tak naprawdę może w pierwszej dziesiątce super, super średni jest, ten jest pierwszy albo drugi, albo trzeci, jeśli chodzi o wagę półciężką. Oczywiście przy okazji usłyszeliśmy, że wybrany został przez Canelo Sergiej Kowaliow, ponieważ jest najlepszym pięściarzem wagi półciężkiej. Za takiego pięściarza nie uważają Artura Beterbijewa ludzie Canelo, natomiast no, w tej chwili można wszystko powiedzieć. No, dzisiaj Reynoso mógłby powiedzieć, albo Eric Gomez z Golden Boy, że Canelo się nie boi, nie wiem, no, a Deontaya Wildera, no bo wiadomo, że z nim nie walczy. Czy Beterbijew jest lepszy niż Kowaliow, czy nie, no, tego nie wiemy. Moim zdaniem Beterbijew jest lepszy niż Kowaliow dzisiaj, natomiast te dwie kategorie wagowej to jest naprawdę czapki z głów. Ktoś powie, no ale jak? Jakie dwie kategorie wagowe? Przecież przed chwilą mówiłeś, że wygrał z Fieldingiem. Tego pasa ja nie traktuję poważnie. Jeśli wy go traktujecie poważnie, to radziłbym zobaczyć ten pojedynek jeszcze raz, kiedy Rocky Fielding gdzieś tak w połowie drugiej rundy mówił, dobrze, że mi w porządku zapłacili za tą walkę i naprawdę najmniej by uciekł. Bo tak to dokładnie wyglądało. A Kowaliow przed nikim uciekać nie będzie. Nie dlatego, że jest twardzielem z Czelabińska, tylko jest bardzo, bardzo dobrym pięściarzem, wielokrotnym mistrzem świata. Nie wiem, powiem wam, że teraz powinienem wrzucić mój typ. Wrzuciłem ten mój typ pod nazwą Canelo Alvarez na punkty i ja chyba przy nim zostanę. I zostanę przy stwierdzeniu, że dla mnie, jeżeli Canelo Alvarez wygra za kilkadziesiąt godzin w MGM Grand z Sergiejem Kowalowem, zostaje dla mnie pound for pound najlepszym pięściarzem bez podziału na kategorie wagowe.
Mój typ. Prawdopodobnie wielu z Was uważa inaczej, natomiast według mnie, jeśli uda mu się to zrobić w jakikolwiek sposób, nie musi znokautować Kowaliowa, musi wygrać. Tylko wygrać tak, że sędziowie ogłaszają werdykt i my się z tym werdyktem zgadzamy. A nie, jak wiemy, w Las Vegas dziwne rzeczy się zdarzają, na przykład punktacja 118-110 tej pani, która miała nie punktować pojedynków, a oczywiście w dalszym ciągu je punktuje. Myślę oczywiście o pierwszej walce Canelo kontra Triple G. Takie rzeczy się tam zdarzają. Obyśmy nie mieli tego typu problemu tym razem, dlatego że ja jestem zmęczony tymi wszystkimi oszustwami ringowymi. Wy jako kibice jesteście na pewno również bardzo, bardzo zmęczeni. Mam nadzieję, że to wszystko rozstrzygnie się na ringu, dlatego że w grę wchodzą olbrzymie pieniądze. Mi nie chodzi nawet o te 35 milionów, które ma płacone Canelo Alvarez. Przypomnę, że Canelo Alvarez ma kontrakt, który płaci mu te 35 milionów, czy on wygrywa, czy on przegrywa. To nie ma żadnego znaczenia. Ten kontrakt obowiązuje. Tam nie ma klauzuli, że jeśli przegrasz, to my ci płacimy mniej. No to by absolutnie zmieniło ustawienie sił, jakie istnieje obecnie w światowym boksie. Nie mówię nawet o kategorii wagowej od średniej do półciężkiej, tylko w ogóle w światowym boksie, no to by postawiło wszystko na głowę. Spodziewane jest, że razem ze wszystkimi dodatkami około 6 milionów, 6 do 7 milionów ma zarobić naprawdę Sergiej Kowaliow. No to w dalszym ciągu będzie, nie wiem, 1/8, 1/5, 1/5 tego, co zarobi Canelo. Natomiast no, wiadomo, że jeśli a DAZN na to liczy, te subskrypcje będą wykupywane, no to będą wykupywane przede wszystkim ze względu na Canelo, a nie ze względu na Kowaliowa, no, który nie potrafił sprzedać 3000 biletów, jak walczył chyba w mandatory OIBF w Las Vegas. Więc to absolutnie jest zrozumiałe, czy nam się to podoba, czy nie. Natomiast no, walka, której mówiłem o tym wielokrotnie, natomiast jeśli ktoś ogląda od czasu do czasu, nie ma absolutnie w tym niczego złego. Musimy zobaczyć. W nastroju będę bojowym już za kilkadziesiąt godzin od rana, no bo na takie walki, nie wiem jak wy, ale ja w każdym razie czekam. Pozdrawiam was serdecznie. Zrobimy coś na gorąco. Mam nadzieję, że zrobimy coś na gorąco po walce, która będzie tego absolutnie wymagała. Na razie dziękuję. Miłego odpoczynku. Pozdrawiam. Pozdrawiam was wszystkich. Najlepszego.